Aż sześćset pięćdziesiąt miliardów dolarów rocznie stanowi rynek zwrotów w e-commerce, z czego mniej niż połowa może być ponownie sprzedana po początkowej cenie. Jak widać, jest to spory problem, którym należy się zaopiekować. Jeśli spojrzymy na poszczególne branże, widać wyraźnie, w której zwraca się towary częściej, a w której rzadziej. I tak w przypadku branży modowej aż do sześćdziesięciu procent towarów zakupionych podlega ponownemu zwrotowi. W przypadku elektroniki jest to tylko dwadzieścia procent, a w przypadku elektronarzędzi zaledwie dwa procent. Kiedyś zwroty były kojarzone z czymś złym. Jeśli zwracałem towar, coś było z nim nie tak. Był zepsuty, specyfikacja nie taka, jakiej po nim oczekiwałem. Dzisiaj wręcz przeciwnie. Domagam się zwrotu i chcę móc zwracać produkt, a jeśli mam taką możliwość i przebiega to sprawnie, to cenię takiego sprzedawcę i będę u niego kupował więcej. Więc dochodzimy de facto do tego, że to zwroty są czynnikiem napędzającym sprzedaż, powodującym, że możemy sprzedawać więcej i lepiej. Najważniejsze czynniki w przypadku zwrotu, którymi musimy się zająć, to jest czas i koszt związany z zarządzaniem tym zwrotem. Czyli zmierzamy do tego, aby jak najszybciej towar, który został zwrócony, ponownie mógł być sprzedany klientowi i do tego, żeby jednocześnie zoptymalizować koszty z tym związane. Jak możemy tego dokonać? Jest wiele sposobów, ale wydaje się, że najprostszym jest minimalizacja łańcucha dostaw, tak aby produkt z centrum zwrotu miał jak najkrótszą drogę do centrum dystrybucji, gdzie ponownie będzie wysłany do klienta.